Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj opowiem Wam trochę o mojej półrocznej pielęgnacji cery, co się u mnie zmieniło, jak ona ewoluowała, jakie produkty Wam polecam, które mi się sprawdziły. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was na dalszą część tego filmu. Zaczniemy może od mojej pracy. Bardzo dużo osób w okolicy stycznia zaczęło do mnie przychodzić z mocno zaczopowaną częścią tutaj brody i okolicy ust. I tak sobie pomyślałam, że może to świadczyć o nieprawidłowym myciu cery. Takim, że my zlewamy swoją twarz wodą, a tam, gdzie powinniśmy myć i rozprostować tę skórę, bo robią nam się tam naturalne po prostu do, doliny, to nie, nie skupiamy się tak dobrze na wymywaniu tych okolic i zostaje nam tam y, brud, resztki podkładu i nasze własne sebum i w ten sposób mamy skórę zapchaną w tej okolicy. I zauważyłam podobny problem u siebie, z tym, że nie w tak dużym stopniu jak u moich klientów. Podczas mycia zmieniłam to, żeby robić to przede wszystkim dłużej, yy, rozprostować dokładnie te okolice, czyli myć w taki sposób. I ze względu na ułożenie skóry dachówkowe i trochę nierówne, żeby myć skórę w różnych kierunkach, żeby to nie był tylko jeden kierunek, ale raz w jedną stronę, raz w drugą, raz od dołu, raz od góry, no wiadomo, no lepiej jest wszystko później kremy i wszystko inne nakładać um, <laughs> zgodnie z grawitacją, czyli do góry, ale chodzi tutaj o poprawną, o poprawne po prostu mycie. Wszystkie składy produktów, które ja Wam wymienię, podam Wam, bo ten film trwałby bardzo długo, a nie chcę, żeby aż taki był długi. Czyli tak, wstaję rano i myję moją twarz pianką. Kupiłam sobie taką piankę z firmy ECOLAB, jest to bardzo dobra w ogóle firma y, takich naturalnych kosmetyków, y, nie tylko do twarzy, do ciała, ale również i do włosów. No i to jest pierwszy produkt, który mam od nich do twarzy. Jest to właśnie forma pianki. Bardzo mi się to spodobało, ponieważ moja cera, y, ona jest mieszana, ale z taką tendencją do, do, do tego, żeby była wrażliwa, ściągnięta, a ja rano muszę umyć swoją twarz, każdy z nas powinien umyć swoją twarz rano po ośmiu godzinach spania, powiedzmy, po ośmiu godzinach spania, z naturalnego sebum, które wytworzyła skóra, tak, bo skóra również oddycha w nocy, trzeba ją umyć.
a przede wszystkim z kremu, który był nałożony wieczorem. No i moja twarz, wasza twarz nie potrzebuje tak mocnego mycia, a forma pianki idealnie zmyje to sebum, więc ja zamieniłam mycie poranne żelem na mycie właśnie pianką. Następnym krokiem jest tonizowanie skóry. I muszę powiedzieć, że po co tonizujemy skórę? Dlatego, żeby przywrócić jej naturalne P H. Zdrowa skóra wraca do swojego naturalnego P H w przeciągu pięciu minut, więc przestaje nas ściągać albo w ogóle nas nie ściąga, jeżeli nie mamy przerwanej bariery wodno-lipidowej. Ale ja, żeby ta skóra była właśnie mniej wrażliwa, stosuję tonik, stosowałam tonik z tej linii zielonej z Ziai do cery łojotokowej, trądzikowej, kuracja antybakteryjna. Ale to, co mi się osobiście nie podoba w ogóle w tonikach, że są właśnie w takiej formie, że nie są w psikadle, no bo moim zdaniem taka forma by była lepsza. Zostawiłam sobie to już końcówkę tego opakowania, żeby Wam pokazać, jak właśnie wyglądała moja pielęgnacja taka powiedzmy od stycznia do marca i że mi się naprawdę poprawiło chyba w cztery dni od stosowania tych wszystkich produktów po kolei. Normalnie zobaczyłam u siebie, że ta moja cera jest lepiej oczyszczona, lepiej nawilżona, pory są domknięte, zwłaszcza na nosie, nie czopuje się tak okolica brody i w ogóle cera jest jaśniejsza, a na tym mi bardzo zależało. Szukałam toniku, który będzie idealny właśnie do mojej cery i od miesiąca stosuję tonik oliwkowy z Ziai z witaminą C i powiem Wam, że on jest rewelacyjny. On daje uczucie takiego chłodu na twarzy. Świetne jest to właśnie, że on jest w rozpylaczu i on jest w dosyć fajnym rozpylaczu. Można go rozpylać na ciało. Ja, ja jak się nim spsikuję, to spsikuję sobie twarz, szyję, dekolt, ramiona. E, naprawdę daje uczucie takiego, koi moją skórę, to, to mogę przyznać śmiało. E, I też zdarza mi się po nim wieczorem, jeżeli go stosuję właśnie wieczorem, już nie nakładać kremu. Po toniku stosowałam serum z firmy The Ordinary z dziesięcioprocentowym niacinamidem i jednoprocentowym cynkiem, z cynkiem. Bardzo ciężko znaleźć to y, serum teraz. Y, nie wiem, czy to przez pandemię, ale produkt jest naprawdę y, godny polecenia. Ja go czasami stosowałam rano, ale rzadziej, ale codziennie wieczorem. Codziennie wieczorem przed kremem. Z tym, że muszę Was uprzedzić, że ten produkt, jeżeli macie przerwaną ciągłość naskórka gdzieś, czyli wcale nie muszą to być jakieś rany mocne, No, rozdrapiecie sobie jakąś tam grudkę, ale powiedzmy, że ona nie jest mocno rozdrapana, albo jest to w ogóle grudka, czyli je, mamy tu już inną spoistość skóry, to mnie po tym serum paliło, paliło po prostu ogniem. Ale jak z moimi klientkami rozmawiałam, którym poleciłam to serum, to mówiły, że takich problemów nie miały, ale zwracam na to uwagę, żebyście się nie zrażały, bo mi to po prostu po jakimś czasie przeszło. I po serum nakładałam krem. Krem również z firmy The Ordinary z kwasem hialuronowym, niesamowicie wydajny, um, ale taki idealnie sprawdzający się pod makijaż, zwłaszcza myślę, że w wakacje, jeżeli już czujemy, że ta twarz będzie nam płynąć, a chcemy, chcemy właśnie, żeby była nawilżona i żeby się dobrze podkład na niej trzymał, to właśnie bardzo polecam Wam ten krem. Myślę, że na noc byłaby to formuła, przynajmniej dla mnie, dla mojej skóry, zbyt lekka formuła. Ja wolę coś bardziej treściwego. Jak chodzi o produkty bardziej treściwe, bo muszę powiedzieć, że na tym się skończyła moja pielęgnacja ta od stycznia do marca, no i trafiliśmy w okres pandemii. W tłusty czwartek dowiedziałam się, że jestem w ciąży. To moja skóra zaczęła się trochę zmieniać, również przez to, że ja y, zamiennie w ciągu dnia stosowałam ten krem razem z kremem Beautiful Face z firmy Make Me Bio. No i one mi się skończyły, te, te kremy z Make Me Bio. Miałam jeszcze recepturę sto siedemdziesiątą czwartą, mówiłam o tym o, w filmie z recenzją tych dwóch kremów z firmy Make Me Bio. No i myślałam, że na targach, które miały być w marcu, ja sobie po prostu kupię te kremy. No i tak się nie, nie stało, no bo targi się nie odbyły. A ja zauważyłam to, że moja skóra po stosowaniu ym, tylko tego kremu i kremu, którym się posiłkowałam, czyli y, to był krem z Ziai, y, z tej linii właśnie zielonej, również y, Łojotok i Trądzik. To jest w ogóle bardzo dobra linia, nawilżająca, ma bardzo dobry skład. W ogóle te kremy, ten krem się super sprawdza przy każdej cerze mi, mm, przy makijażu. Jak robię makijaż, to niezależnie czy to jest cera dojrzała, dojrzała, tłusta, sucha, to stosuję ten krem, bo mi się pięknie makijaże trzymają. To, co ja zauważyłam u Was i u moich klientów, boimy się tego, żeby stosować kremy na cerę mieszaną bądź tłustą, bardziej tłuste, takie bardziej treściwe, bardziej odżywcze, a to jest błąd, bo stosując kremy takie, tego typu, leciutkie, nawilżające, to to nawilżenie będzie wyglądało tak, że Kwas hialuronowy zawarty w tym i pantenol w tym, albo alantoina bodajże, będą wyciągały wodę z głębszych warstw skóry i penetrowały ją do naskórka. A ile razy można wyciągać tą wodę <laughs> od dołu do góry? Wiecie, o co chodzi. W pewnym, yy, w pewnym yy, momencie to nawilżenie nam się skończy. Ile można z tej studni czerpać? Wiecie, o co chodzi. Również nawilżenie ma tak małą cząsteczkę, substancje nawilżające, humektanty mają tak małą cząsteczkę, że y, szybko uciekają nam z powierzchni. Y, więc możemy po stosowaniu długotrwałym mieć odwrotny efekt, czyli skórę bardziej przesuszoną. I tak mi się właśnie stało. Słuchajcie, ja o tym mówiłam na Instagramie, bo tam na bieżąco y, moi widzowie są, jeżeli mnie śledzą, to co się u mnie dzieje, to ja polecam. Więc koniecznie musiałam zamówić sobie kremy z Make Me Bio, bo chciałam właśnie, żeby to było treściwe, żeby to było coś, co znam. Ale y, Make Me Bio, ten krem mój ukochany Beautiful Face, zmienili na krem Face Beauty. On w składzie, nie sprawdzałam dokładnie, nie porównywałam jednego i drugiego składu ze sobą. Wydaje mi się, że one są bardzo do siebie zbliżone. Producent w sumie chyba nic nie napisał, czy to jest dokładnie ten sam produkt w innej szacie graficznej o innej nazwie, ale również sprawdza mi się super. Te kremy nie zapychają mi w ogóle skóry. Pachnie fajnie, pachnie naturalnie, właśnie takim, ja bym powiedziała, że to jest taki przełamany albo liść pelargonii, ale wiem, że tu są liście raczej pomidora, które mogą mi się mylić z pelargonią, więc ten krem uratował to moje wtórne przesuszenie, tą moją katastrofę. No i również skóra w ciąży się zmienia. Ja bardzo dużo wymiotowałam w tamtym czasie, ja byłam bardzo silnie odwodniona, ja byłam po silnej antybiotykoterapii, bo po prostu miałam bardzo złe wyniki w ciąży. No i musiałam, po prostu potrzebowałam czegoś, co mi tą skórę bardziej odżywi, ale też co da mi takie renatłuszczenie i utrzyma to nawilżenie, bo jeżeli my mamy skórę przesuszoną, mając skórę mieszaną, to musimy utrzymać nawilżenie i lekko natłuścić tą skórę, żeby ona po prostu yy, no nie traciła tego nawilżenia, ale również musi być to takie natłuszczenie, które nam tej skóry nie zapcha. I Wy się tego bardzo często boicie, yy, a takie kremy bardziej treściwe ratują nam często sytuację. Mówię ratują, bo gruczoły łojowe się tak nie reaktywują, bo w najgorszym wypadku by była taka sytuacja, że moja skóra by się bardzo mocno zaczęła przetłuszczać, no a ona mi poszła w skórę bardzo suchą, również niekorzystną, ponieważ nie dość, że przy tej ym, Przy tym takim wtórnym przesuszeniu to ona jeszcze się bardzo odwodniła. Ja dostałam normalnie takich zmarszczek, takich, ta faktura skóry tu przy oku i przy linii ust wyglądała, jakby mi się zaczęły robić takie pierwsze zmarszczki. To jest właśnie taki efekt odwodnienia skóry. A żeby właśnie zatrzymać tą wodę, to trzeba raz, że wodę pić, dietę mieć dobrą, to trzeba również używać, używać substancji renatłuszczających. I po kremiku stosowałam pomadkę ochronną z Nivei, bo miałam taką katastrofę z ustami chyba przez te moje wymioty, że pękały mi usta do krwi. Ja miałam po prostu krew na ustach, krwawiące usta. I ona uratowała mi sytuację, ale też y, ja y, i tak nakładam jakby krem na całą buzię, również na usta i nakładałam właśnie y, tą, tą pomadkę. Y, wiadomo, y, jak używamy czegoś cały czas, to później to też nam jakby przestaje pomagać, <laughs> ale powiem Wam, że ja nigdy w życiu nie zużyłam tyle pomadki. U mnie takie balsamy ochronne się zawsze przeterminowały, więc jak najbardziej Wam polecam dbanie o swoje usta przez cały rok. Nie, nie tylko wtedy, kiedy one już są w takim najgorszym stanie, tylko tak profilaktycznie. Moja pielęgnacja wieczorna wyglądała tak, że jeżeli ja miałam makijaż, zrobiony makijaż, to myłam ten makijaż żelem, który akurat zostawiłam w Człuchowie, z tej serii zielonej z Ziai, do właśnie do, do łojotoku, do trądziku. Zmywałam nim twarz i brałam tą piankę, to, tą samą co rano z Ecolabu i jakby domywałam w tych miejscach, przede wszystkim w strefie T. Nie chciałam jeszcze dodatkowo przesuszać tych policzków, które mam, ale jak ja nie zabrałam właśnie z Człuchowa tego mojego żelu, to ja moją twarz, mój makijaż zmywam, czyli demakijaż robię żelem do higieny intymnej, o którym już dawno mówiłam, z kwasem hialuronowym. I nie wiem, doszły mnie słuchy od moich klientek, że nie powinno się myć, że inne kosmetyczki mówią, że nie powinno się myć żelem do higieny intymnej twarzy. Ale kochani, jakbyście sobie wzięli skład, ten sam skład, wpisali w internet, to Wam wyskoczą same żele do mycia twarzy, do cery suchej z tym samym składem. Więc kochani, czytajmy składy, yy, bo to, że ja polecam żel do higieny intymnej, to polecam koniecznie ten. Ja innych nie sprawdzałam, innych nie próbowałam, ale ten ma skład yy, I to jest skład z mimo wszystko silnym detergentem, który mamy, ale mamy wysoko właśnie e, alantoinę, która będzie działać łagodząco, e, i substancje z, zupełnie, które będą działały łagodząco. A, tu mam z kwasem laktobionowym ten, ale jeszcze miałam z kwasem hialuronowym, ma ciemniejsze trochę napisy, więc nie chcę Was wprowadzać w błąd. Te dwa miałam i te dwa polecam. One mają bardzo podobne składy, z tym, że właśnie ten ma wysoko kwas laktobionowy na podrażnienia, a tamten ma kwas hialuronowy właśnie nawilżający. Podsumowując, czyli demakijaż, żel ten z Ziai albo żel do higieny intymnej z Ziai, pianka tylko na strefę T, żeby domyć dobrze, tonizacja, następnie e, właśnie to serum z The Ordinary i po tym serum nakładam krem nowy z Make Me Bio, receptura sto siedemdziesiąt pierwsza. On ma e, inny skład, ale bardzo zbliżony do receptury sto siedemdziesiątej czwartej, bodajże mm, różni się dwoma chyba składnikami. Nie pachnie tak ładnie jak tamten, jest w ogóle jaśniejszy, tak, tak ogólnie, tamten jest żółciutki. Myślę, że jeszcze do tamtego wrócę, bo zapach był niesamowity. Ten ma taki zapach lekko, nie wiem, cytrusowy, jakby skórka z cytryny. Może ja mam jakieś dziwne te omamy węchowe w ciąży, ale no ogólnie polecam. Również mnie nie zapchał, bardzo fajnie nawilżył mi skórę. Aha, jak się rano budzę, to ja nie mam po nim tłustej twarzy, ociekającej tłuszczem, więc myślę, że dobrze reguluje również w nocy pracę gruczołów łojowych. A teraz poruszę taki temat jak peeling mechaniczny. Ogólnie ja nie jestem fanką peelingów mechanicznych, wykonuję je tylko i wyłącznie wtedy, kiedy robię makijaż na jakąś uroczystość, czyli jak ja miałam ślub albo jak moje przyjaciółki brały ślub, no to na dwa dni przed taką uroczystością wieczorem robiłam peeling mechaniczny. No i polecam Wam bardzo peeling mechaniczny z firmy Joanna z czarną porzeczką. No i to, jak już mówię, to jest peeling mechaniczny z drobinkami, mocno się czuje. Ale co my lubimy wszyscy w peelingach mechanicznych? To, że one dają uczucie takiej skóry, o, takiej gładkiej, takiej oczyszczonej, takiej czystej. Nawet zdarzyło mi się w pracy u moich klientów, że na tyle kochają peelingi mechaniczne, że robią je codziennie, co jest po prostu katastrofą, bo sobie wtórnie odwodnimy skórę, zniszczymy barierę wodną lipidową i to będzie katastrofa, tak nie robimy. I szukałam produktu, który będzie enzymatyczny, a będzie to produkt, który dałby mi podobne uczucie, ale ze wszystkich tych Peelingów enzymatycznych, które przeszłam u siebie nawet w pracy, czyli z linii profesjonalnych kosmetyków, to nigdy nie miałam takiego uczucia jak po peelingu mechanicznym. Aż do momentu, kiedy nie poznałam i kiedy nie kupiłam peelingu z firmy Tołpa. Jestem zszokowana tym peelingiem. On jest e, oparty na bazie trzech enzymów. Ma bardzo krótką datę od otwarcia, trzy miesiące, ale on e, nakłada się go na dziesięć, dziesięć, maksymalnie piętnaście minut i się go spłukuje. I on daje właśnie to uczucie jak po peelingu mechanicznym i ja jestem po prostu nim oczarowana. Powiem Wam, że ja nawet po maściach złuszczających od dermatologa kupowanych na receptę i, i tych nie kupowanych na receptę, ale również poleconych od dermatologa, nie miałam takiego efektu czystej buzi, po prostu takiej, ach, takiej mega czystej. Pierwszy raz jak go użyłam, to paliła mnie twarz ogniem, wiadomo. Ale jak go już użyłam y, kolejny raz i kolejny raz, to miałam takie uczucie takiego mrowienia, mm, delikatnego ściągnięcia, ale po zmyciu ja miałam tak fajną twarz. I ta ym, tak dobrze przygotowana twarz idealnie będzie wchłaniała każde składniki aktywne, które położycie. Czy to będzie serum, czy to będzie, e, czy to będzie jakaś maseczka, więc bardzo serdecznie Wam polecam. E, ja go teraz tak w ciąży stosuję e, raz na dwa tygodnie. Staram się nie przesadzać, tym bardziej, że jest teraz mamy słońce. I w związku ze słońcem i używaniem peelingu enzymatycznego e, musimy pamiętać o tym, żeby się chronić przed słońcem. Ja przeszłam już w swoim życiu przez y, naprawdę szeroką gamę produktów z S P F-ami i te, które są pięćdziesiątką, to tak strasznie bielą twarz albo są takie, powiem Wam, no nie jestem zaprzyjaźniona z nimi do końca. I też, jakby to powiedzieć, no ile my mamy tego słońca? Jeżeli ja siedzę w pracy tak naprawdę cały czas, bo ten okres jest dla nas w pracy bardzo chodliwy, no to moja skóra widzi bardzo rzadko słońce. I ja nie chcę produktów wysokopółkowych, bo ja chcę produkt, który ma dobry skład, bo ja się opieram na składach i mnie po prostu nikt nie oszuka. Więc również tutaj wjeżdża w moją ochronę przeciwsłoneczną Ziaja. Mamy tutaj S P F pięćdziesiąt plus, ochronę bardzo wysoką. On jest przeciwzmarszczkowy, krem do twarzy, cera sucha i dojrzała. Ogólnie ja go kupiłam dla mojego męża, żeby, bo on ma taką przesuszoną dosyć skórę, żeby on go stosował, ale powiem Wam, że kiedy ja miałam te gorsze momenty w swojej skórze, mm, kiedy moja skóra była bardziej idąca w stronę suchą, W tej cerze bardziej mieszanej, to ja go stosowałam i powiem Wam, że super sprawdza się pod makijaż. Jest też on również do cery takiej mieszanej i tłustej. Nawet nie wiem, czy oni nie mają ze skłonnością do trądziku, tak mi się po prostu wydaje. Więc jak najbardziej polecam Wam krem z, z Ziai z S P F-em z pięćdziesiątką, bo dobrze sprawdzają się pod makijaż. Oczywiście muszę również podkreślić to, że jeżeli jesteśmy na dworzu i stosujemy taki krem, to mimo wszystko musimy się co jakiś czas dosmarować. Moje dosmarowanie na twarzy, jeżeli ja nie mam makijażu na nim, to wygląda tak, że ja trochę odsączam sobie twarz, bo wiadomo, o jakiś tam ręcznik papierowy, bo skóra wydziela sebum, wiadomo, łączy się, łączy się z kremem, może się bardziej tłuścić i wtedy dopiero aplikuję ponownie, ale zaczynając tam, gdzie po prostu się naturalnie opalamy, czyli byśmy sobie nos spalili i gdzieś tam policzki. I tak wygląda teraz moja pielęgnacja. Więc minęło pół roku. Ja y, te wszystkie produkty, które y, stosowałam, z czystym sercem Wam polecam, bo ja mam je naprawdę, naprawdę sprawdzone i y, dobra rada ode mnie, żebyście mieli tych produktów jak najmniej, żebyście mm, selekcjonowali sobie te, które Wam na pewno się sprawdziły w różnych warunkach, a te, które są takie mech, to żebyście zamienili na inne lepsze. Dziękuję Wam serdecznie za spędzony ze mną czas i do kolejnego spotkania. Pa, pa!